To jest specjalne i świąteczne wydanie programu Rozmowa przy szklance wody. Dzisiaj moim i Państwa gościem jest burmistrz miasta i gminy Wschowa, pan Krzysztof Grabka.
No witam serdecznie.
Próbowałem, panie burmistrzu, umówić wszystkich burmistrzów w jednym miejscu, ale okazuje się, że pod koniec roku prawdopodobnie tych wyjazdów i spotkań jest chyba więcej niż w ciągu całego roku. To prawda, czy to taki przypadek?
Nie tylko wyjazdów i spotkań, ale również zwykłej urzędniczej pracy związanej z zamykaniem roku. Obowiązuje tutaj zasada zamknięcia kasowego, czyli to, co do 31 grudnia wpłynie bądź wypłynie z budżetu gminy, to później pokazujemy w sprawozdaniach, dlatego liczne jakby obowiązki związane z monitorowaniem wydatków, ale też i dochodów w poszczególnych działach budżetu.
A w sprawie tych wyjazdów, czy pamięta pan w tym roku jakiś taki wyjazd służbowy, który przyniósł panu najwięcej satysfakcji, panu i w rezultacie gminie?
No to na pewno takim wyjazdem dla mnie, ale myślę i dla wszystkich mieszkańców naszej gminy, dającym wielką satysfakcję, był wyjazd związany z uroczystym podsumowaniem piątego rankingu gmin lubuskich. W Filharmonii Zielonogórskiej się to odbywało. Z rąk pani marszałek miałem okazję odbierać wyróżnienia dla naszej gminy. Tym, myślę, najistotniejszym jest to, że w głównym wskaźniku rankingowym zajęliśmy po raz pierwszy miejsce w pierwszej dziesiątce, dokładnie dziesiąte, wyprzedzając wiele większych i wydawałoby się mających większe znaczenie dla województwa lubuskiego miast. Ale był jeszcze jeden wyjazd, który z jednej strony traktuję jako osobiste wyróżnienie, ale też to podkreślałem, że jest to tak naprawdę wyróżnienie dla gminy jako organu prowadzącego szkoły. Myślę tutaj o otrzymaniu z rąk pełniącego wówczas obowiązki lubuskiego kuratora oświaty medalu Komisji Edukacji Narodowej. To jest najwyższe odznaczenie resortowe Ministerstwa Edukacji Narodowej z inicjatywy właśnie kuratora nadane w uznaniu za to, że po prostu wschowska oświata, ta prowadzona przez gminę na tle województwa lubuskiego się wyróżnia.
A czy można by powiedzieć, że praca burmistrza to pewien rodzaj pracoholizmu, że ma się mało czasu na inne sprawy?
No to jest, myślę, kwestia podejścia do Do obowiązku, bo niewątpliwie musimy traktować to, ja to tak traktuję, jako obowiązek, a nie, nie wiem, hobby. To jest moja praca zawodowa i to praca o szczególnym wymiarze, ponieważ z nadania społecznego. To nie, że jakaś osoba jedna zatrudniła mnie i wobec niej odpowiadam, tylko burmistrz, skoro jest wybierany w bezpośrednich wyborach przez całe społeczeństwo, to wobec tego społeczeństwa gminy jego praca musi być traktowana jako właśnie obowiązek. No i jeżeli poważnie traktujemy ten obowiązek, to pracy jest tak dużo, że praktycznie nie jest się w stanie jakby zrobić wszystko, co by się chciało. Tego czasu na pewno brakuje, ale każdy burmistrz jest również człowiekiem, a nie zaprogramowanym robotem, maszyną i nam też przysługuje pewnie normalne prawo do zmęczenia, do tego minimalnego odpoczynku. No poza tym też każdy z nas ma jakieś obowiązki rodzinne, a ja mam liczną rodzinę i w związku z tym staram się jak mogę również nie zapominać o tym. Natomiast faktycznie można, jak się poważnie traktuje pracę burmistrza, mówić o pewnego rodzaju pracoholizmie, ponieważ nie ma tutaj jakichś ustalonych godzin pracy. Tak naprawdę urząd pracuje od 7 do 15 najczęściej, za wyjątkiem poniedziałku i piątku, gdzie jest ta drobna różnica, natomiast burmistrz pracuje praktycznie całą, całą dobę. Zdarzały się takie sytuacje, że w środku nocy był telefon i musiałem stawić się do pewnego rodzaju obowiązków służbowych. Najczęściej takie telefony nie wróżą nic dobrego. Przypomnę tutaj nam wszystkim wielki pożar kolegium, dawnego kolegium jezuickiego, czy też pożar budynku, w którym są mieszkania socjalne na ulicy Lipowej. No wtedy jako właściciel, reprezentant gminy, moim obowiązkiem jest stawić się. Ale też liczne spotkania organizowane przez stowarzyszenia, nie wiem, spotkania z sołtysami, sesje Rady Miejskiej, które trwają do późnych godzin popołudniowych. Tak, przyzwyczaiłem się już do tego, że nie liczę godzin poświęconych na wykonywanie obowiązków burmistrza.
Czyli urlop to jest taki jedyny w roku czas, kiedy burmistrz ma czas i okazję wypocząć, czy w czasie wakacji też myśli o gminie?
Znaczy, pamiętam ciągle o tym i utożsamiam się z moim drugim miejscem pracy, z którego tak naprawdę nie odszedłem. Jestem na urlopie bezpłatnym na czas pełnienia funkcji burmistrza. Myślę tutaj o funkcji nauczyciela w pierwszym liceum ogólnokształcącym. I gdzieś te wspomnienia o 2 miesiącach wakacji ciągle na dnie serca są.
Ale tak jak praca nauczyciela jest bardzo stresującą i trudną tak naprawdę, myślę, że coraz trudniejszą pracą i te wakacje autentycznie są uzasadnione w tym przypadku. Tak również w przypadku burmistrza potrzebne jest takie odskoczenie od tych codziennych obowiązków i ja to staram się czynić. Był jeden rok, kiedy tak naprawdę takiego urlopu na zasadzie wyjazdu i odcięcia się od bieżących spraw nie miałem i niedobrze odbijało się to później na mojej kondycji i tej fizycznej, i psychicznej. Musiałem jakby to zrekompensować sobie później. No, urlopy są dla ludzi, tak nawet jest wręcz obowiązek wykorzystywania tych urlopów i dlatego pilnuję już od kilku lat tego, aby na 2 tygodnie, najczęściej w lipcu, wyjechać ze Wschowy. Oczywiście zostają pracownicy, zastępca burmistrza, który ma kompetencje, aby mnie w tym momencie zastępować. Staram się nie myśleć wtedy o gminnych sprawach, ale nie jest to możliwe. Najczęściej proszę pana Andrzeja Nowickiego w tym momencie o to, aby przez przynajmniej kilka pierwszych dni nie dzwonił i nie przeszkadzał w tym urlopowaniu, natomiast później to już wręcz sama ciekawość moja powoduje, że to najczęściej ja pierwszy dzwonię i to jest sygnał, aha, no to teraz jakby coś się działo, to już możemy dzwonić.
Spotykamy się pod koniec roku i to też jest taki czas, gdzie w wielu rankingach, czy to gminy, samorządy, powiaty, ale też w zakresie ogólnopolskim osoby, które piastują najwyższe urzędy, próbują podsumować ten rok. Ten rok, gdyby pan miał podsumować w kilku zdaniach, był udany dla gminy Wschowy.
No tak, na pewno i myślę, że jestem przekonany, że nie wynika to z tak zwanego obowiązku służbowego, <laughs> że powinienem mówić, że jest dobrze, tylko jest wiele argumentów i wiele dowodów na to, że ten rok był udany. Ale pytanie, co to znaczy udany? Najczęściej to, czy coś jest udane, czy odnieśliśmy pewien rodzaj sukcesu, określamy w konfrontacji, w porównaniu z innymi. Na jakimś tle wypadliśmy lepiej, gorzej. Wtedy można tak to określić, więc sądzę, że generalnie dla Polski, Europy nie jest to dobry czas, bo mamy czas kryzysu w różnych krajach europejskich, również spowolnienia gospodarczego w Polsce, ale również licznych takich politycznych napięć. Teraz przecież chyba przeżywamy sprawy związane z dogadaniem się przywódców europejskich w zakresie budżetu Unii Europejskiej.
Więc na tym tle trzeba patrzeć na to wszystko, co się dzieje również w naszym kraju, a również w województwie lubuskim i w naszym samorządzie. I w związku z tym trudnym rokiem, ale również tym, co działo się w województwie lubuskim, uważam, że nie mamy się czego wstydzić, a wręcz jest wiele powodów do satysfakcji, chociażby wyniki rankingu, o których już zdążyłem powiedzieć. Na pewno takim powodem do satysfakcji i zadowolenia jest to, że ciągle konsumujemy, pobieramy pieniądze z dotacji unijnych przyznanych Wschowie, a niektóre z takich środków będziemy konsumować w najbliższej przyszłości, bo na rok 2013, i tu wybiegnę na moment w przyszłość, mamy już podpisaną umowę w zakresie dotacji na kanalizację Przyczyny Górnej. Jest to zadanie, które będziemy w nowym roku realizować i tutaj również mamy przyznaną dotację unijną. Mamy złożony wniosek na termomodernizację szkoły podstawowej numer 1. On jest w tej chwili w trakcie oceny. Zostawiam to jako sprawę dzisiaj otwartą, ale jest nadzieja na to, że również tutaj odniesiemy sukces. Ale wracając do roku 2012, to przede wszystkim te projekty unijne, czyli rewitalizacja, ale również kanalizacja Osowej Sieni Przyczyny Dolnej, chociaż tutaj prace tak naprawdę zostały zakończone pod koniec roku 2011. Natomiast udało się, nie było to wcale łatwe, wypracować taki pewien model funkcjonowania tej nowej kanalizacji z zapewnieniem wszystkich wymogów, jakie niosą te unijne programy, bo nie jest prawdą, że pieniądze unijne to są łatwe pieniądze, takie czekające do wzięcia. Trzeba się napracować, aby przygotować dobre wnioski. Później, aby je w razie czego poprawić, no, pilnować tego do momentu podpisania umowy. Potem jest realizacja, a na końcu jeszcze jest rozliczenie, które też wcale nie jest łatwe. I to był czas właśnie w roku 2012, aby wdrożyć tą wybudowaną kanalizację do użytkowania. Dzisiaj już to jest za nami, są podpisane pierwsze umowy, kolejne czekają na podpisanie i to już funkcjonuje. A rok 2012, myślę, w kontekście pieniędzy unijnych to również rok, który kojarzyć się powinien nam nie tylko z inwestycjami tymi infrastrukturalnymi, ale również z inwestycją w najważniejszą, czyli w człowieka. Korzystaliśmy jako gmina z pieniędzy z Europejskiego Funduszu Społecznego, które zostały przekazane na realizację programów w naszych jednostkach oświatowych. Niedawno, 5 grudnia, mieliśmy podsumowanie dużego projektu Lubuska Szkoła Równych Szans, trzecia edycja. To trzecia edycja mówi o tym, że były wcześniejsze i tak naprawdę w sumie jak zrobiliśmy teraz takie podsumowanie, to te projekty z Europejskiego Funduszu Społecznego w naszej oświacie to sięgnęły kwoty 2 milionów złotych.
To były i zajęcia dodatkowe dla dzieci, i tych zdolnych, ale również tych mających kłopoty w szkole, czyli na zasadzie wyrównania szans. To były atrakcyjne wycieczki, praktycznie bezpłatne. To były również zakupy nowoczesnego sprzętu, takiego jak na przykład tablice interaktywne. I myślę, że ten medal Komisji Edukacji Narodowej, ale również wyróżnienie dla dwóch pań nauczycielek, które otrzymały nagrody kuratora w tym roku z naszych placówek, to jest dowód na to, że jesteśmy dobrze w lubuskim kuratorium i w ogóle w lubuskim województwie postrzegani. Rok 2012 to także kolejny rok udany dla działania wspólnot mieszkaniowych we Wschowie. Ilość remontów nie maleje, wręcz zdecydowanie powiem, że rośnie. Kolejne dachy, kolejne remonty w kamienicach naszych poprzez wspólnoty są realizowane. I ciekawym, myślę, zwiastunem jest większa niż do tej pory ilość wniosków złożonych przez wspólnoty mieszkaniowe w takim konkursie na dofinansowanie remontów obiektów zabytkowych. To gmina od kilku lat prowadzi taki program. Do tej pory były to pojedyncze wspólnoty. W 2012 mamy pewien wysyp. Oby tak było dalej, bo to oznaczałoby, że też jest większa już taka aktywność, świadomość we wspólnotach. Pięknieje miasto, ludziom się w ten sposób też mieszka lepiej, bo w wyremontowanej kamienicy na pewno komfort zamieszkania rośnie. No i jeszcze na jeden aspekt bym zwrócił uwagę. <clears throat> 2012 rok to kolejny rok wielkiej, wyróżniającej nas na pewno w lubuskim aktywności stowarzyszeń, organizacji pozarządowych. No, szerokie spektrum i kultura, i sport, i działalność na rzecz osób niepełnosprawnych, i na rzecz osób starszych, seniorów. Naprawdę szerokie spektrum i to też zaowocowało dobrymi kontaktami z organizacją z Lubuskim Związkiem Organizacji Pozarządowych, który zdecydował się we Wschowie otworzyć swój oddział regionalny. Niedawno było takie otwarcie. To cieszy, ponieważ oznacza to, że jest we Wschowie naprawdę i na ziemi wschowskiej wiele osób, które chcą działać aktywnie, mają pasję, mają pomysł na takie dodatkowe, poza swoją zawodową pracą zajęcia. My staramy się pomagać. Zawsze można powiedzieć, można więcej i to jest takie wyzwanie na kolejny czas, ale odczuwam satysfakcję, bo sam wywodzę się właśnie z organizacji pozarządowych. Pierwsze kroki w dorosłym życiu w takiej społecznej działalności właśnie stawiałem w stowarzyszeniach.
Zbliżają się święta. Czy to będzie dla pana taki okres, gdzie rodzina powie: tato, mężu, odpocznij, bo ten rok był dla ciebie pracowity, czy też włączy się pan aktywnie w przygotowania świąteczne?
Mamy taką umowę i zobaczymy, <laughs> jak to będzie w tym roku. Pan Nowicki nie ma już dzieci w wieku szkolnym. Jego synowie to są dorośli ludzie. Jeden jest już żonaty, drugi kończy studia w tej chwili. Więc jak przychodzi ten szczególny dzień, jakim jest Wigilia, to najczęściej ja mam przywilej wzięcia urlopu i poświęcenia już tego dnia rodzinie. Więc pewnie i w tym roku będzie tak, że faktycznie ten świąteczny czas będzie poświęcony rodzinie. Ale jest on bardzo krótki, bo tak naprawdę Wigilia, 2 dni święto, mamy 3 dni, a potem trzeba wracać do pracy, bo okres między świętami Bożego Narodzenia a Nowym Rokiem to sesja Rady Miejskiej, na której będzie stawał budżet gminy na rok 2013, wcześniej spotkanie z komisjami Rady Miejskiej. Więc postaram się maksymalnie ten świąteczny czas wykorzystać na takie zatrzymanie, odpoczynek, ale również bycie z rodziną.
Ma pan już przygotowane prezenty?
<clears throat> To jest bardziej skomplikowana sprawa. Częściowo tak, ale jeszcze nie wszystko i myślę, że ten kolejny tydzień, a może bardziej weekend przedświąteczny, będziemy starali się jeszcze parę rzeczy kupić. Jedno wiem na pewno, troszeczkę będą to święta skromniejsze niż wcześniej, ale pewne tradycje są obowiązkowe, można powiedzieć, i nie może tak być, że pod choinką nie będzie nic. Pewnie pytanie, jakie prezenty, no nie będę zdradzał tutaj publicznie tajemnic, bo jednym z, myślę, ważnych elementów jest ten element niespodzianki i nie ma, myślę, większej radości dla rodziców jak taki moment takiego zachwytu, takiego zdziwienia, ale takiego pozytywnego zdziwienia, kiedy syn czy córka rozpakowuje prezent pod choinką i nagle widzą coś, co sprawia im radość. Bez niespodzianki tej radości by nie było.
W tamtym roku mówił pan, że jedną z takich największych radości, jakie można panu sprawić, Dając prezent pod choinkę, to książka lub płyta. Coś się zmieniło w przeciągu tego roku?
Nie, nie, to są to już takie, myślę, kanony pewne. Ja dosyć sporo jeżdżę samochodem i bardzo lubię w tym samochodzie posłuchać dobrej muzyki. Stąd, ale też i w domu wieczorami, szczególnie w weekend, zamiast na przykład, nie wiem, szósty raz oglądać ten sam film, który funduje nam telewizja, to wolę albo poczytać książkę, albo posłuchać muzyki. Nauczyłem się również czegoś takiego, że czytam słuchając muzyki, to mi nie przeszkadza, a wręcz jakoś tak dodatkowo uspokaja, zatem pozostanę wierny temu wyborowi.
No, też mijają święta, Sylwester, jest <laughs> nowy rok, rok 2013. Zewsząd mówi się, że to będzie trudny rok dla samorządów. Jak pan postrzega ten rok? To rzeczywiście będzie trzeba się zmagać z wieloma problemami?
To niedobrze generalnie straszyć, że będzie źle. Natomiast myślę, że nie takie mamy intencje tutaj rozmawiając o tym. Czasami w imię pewnej odpowiedzialności i takiej prawdy, no trzeba mówić o tym, że są pewne zagrożenia, niż udawać, że jest wszystko fajnie, dobrze, będzie rewelacyjnie, a potem rzeczywistość bardzo szybko to zweryfikuje i człowiek jest niewiarygodny wtedy. Wszystkie informacje, które ja posiadam, które dotyczą finansów publicznych i sytuacji gospodarczej naszego regionu, wskazują na to, że faktycznie będzie to rok trudny. Ale nie tylko dla samorządu, w ogóle dla Polski, dla mieszkających w niej obywateli. Chociażby ostatnie informacje dotyczące zwolnień w zakładach Fiata, które teraz są na topie, ale przecież to jest tylko jeden z elementów tej gospodarczej układanki. Niedawno czytaliśmy w lubuskiej gazecie informacje o zwolnieniach, takich większych zwolnieniach na terenie Nowej Soli, gdzie z jednej strony powstała taka specjalna strefa wręcz ekonomiczna, pojawiły się znane marki światowe, a teraz te zakłady, nie osiągając nawet planowanej wysokości zatrudnienia, zwalniają. Pewne rzeczy są po prostu niezależne od nas i one się będą w naszym otoczeniu działy. Ale przechodząc do tej jednak sfery samorządowej, to myślę, że będzie to rok trudny z powodów narzuconych samorządom i nie dyskutujmy dzisiaj słusznie, niesłusznie. To jest pewien obiektywny fakt narzuconych ograniczeń w zakresie projektowania budżetów. Nie wdając się w szczegóły, minister finansów zadbał o to, że została przyjęta nowelizacja ustawy o finansach publicznych i tam jest Obowiązek zaciskania pasa. No, nikt tego nie lubi, ale z drugiej strony jak mamy do wyboru albo skonstruować budżet zgodnie z polskim prawem, albo powiedzieć, nas to nie interesuje, no to zetniemy się z machiną państwa i budżet zostanie uchylony przez organ, który nadzoruje pracę samorządów, czyli Regionalną Izbę Obrachunkową. Więc to tak nie można. Musimy dostosować się do tych reguł i stąd na pewno oszczędniejsze planowanie wydatków, szczególnie wydatków bieżących, stąd zatrzymanie postępującego zadłużania gminy, ale zadłużania, co ważne, w 100% przeznaczanego na wydatki inwestycyjne majątkowe. Ani jedna złotówka w wielu ostatnich latach z obligacji komunalnych nie została przekazana na wydatki bieżące. To był wkład do chociażby unijnych projektów czy innych inwestycji. A zatem trochę mniej inwestycji w przyszłym roku, na pewno trochę mniej wydatków w różnych działach. Staraliśmy się tak na zasadzie takiego zrównoważonego oddziaływania tą sytuację rozłożyć po prostu po budżecie. No ale z drugiej strony kilka miejsc, gdzie zaplanowaliśmy wyższe wydatki, to też w wyniku konsultacji budżetowych, które były przeprowadzone z wszystkimi klubami radnych, również z opozycją, co myślę jest ważne do odnotowania, że to jest taka może jakaś wyróżniająca Wschowę jakość polityczna, że potrafimy usiąść przy jednym stole i porozmawiać i powiedzieć, że ktoś widzi coś inaczej, a burmistrz też potrafi czasami z tego wyciągnąć wnioski. I tu ktoś powie, proszę wykreślić czasami i zawsze, ale gdybym tak robił, to wtedy nie byłoby opozycji, koalicji, tylko bylibyśmy jedną wielką samorządową rodziną, co w systemie politycznym Polski pewnie jest utopią. A więc zwiększamy, niż to pierwotnie zaplanowaliśmy, zwiększamy wydatki na dotacje do remontów zabytkowych obiektów, ale również na działalność stowarzyszeń. To również korekta związana z wprowadzeniem dwóch zadań inwestycyjnych, których celem jest poprawienie bezpieczeństwa, myślę głównie bezpieczeństwa dzieci szkolnych. Myślimy tu o modernizacji przejścia na ulicy Wolsztyńskiej przy szkole podstawowej numer 2, gdzie niedawno doszło do wypadku. Wypadku moim zdaniem zdecydowanie wynikającego z jakiejś, no nie wiem, nieodpowiedzialności czy wręcz głupoty kierowcy, bo jest przejście dla pieszych właściwie oznakowane, jest dodatkowe oznakowanie, że to jest szkoła czy teren, gdzie po prostu przechodzą dzieci. Natomiast no, chcemy zmodernizować to przejście. Dzisiaj nie ma jeszcze ostatecznej decyzji, w jaki sposób. To będzie w najbliższych tygodniach koncepcyjnie opracowane, będzie konsultowane również z policją. I z drugiej strony wprowadzamy projekt budowy chodnika przy drodze gminnej na Przyczynie Dolnej. Tam zakończyła się kanalizacja, mamy do czynienia z funkcjonującym dużym zakładem przemysłowym Elektrobud. Droga dzieci z Przyczyny Dolnej do szkoły wiedzie właśnie przez ulicę Gminną. Chcemy rozpocząć inwestycję związaną z budową chodnika, co na pewno też to bezpieczeństwo poprawi. Podsumowując, powiem tak, trudny rok w zakresie przede wszystkim budżetu, natomiast powinniśmy to nadrobić i mówię to też jako wyzwanie i zadanie dla siebie i moich współpracowników, taką dodatkową aktywnością, nie wiem, może szybszym załatwianiem spraw, tak aby dać społeczeństwu poczucie, że pomimo kryzysu ekonomicznego gmina dokłada wszelkich starań, aby maksymalnie dobrze pracować.
Podsumowując, mam jeszcze rok 2012, cieszmy się tym, co udało się gminie osiągnąć, z czego wszyscy mieszkańcy mogą korzystać. Rok 2013 będzie rokiem trudnym, ale nikt się nie poddaje.
Może dlatego, że trzynastka na koniec.
Mi pozostaje życzyć panu, panie burmistrzu, wesołych i rodzinnych świąt oraz szczęśliwego nowego roku. Podobnie również naszym widzom i czytelnikom.
Mam naprawdę szczerą potrzebę, aby w tym momencie też wszystkim mieszkańcom miasta i gminy Wschowa, a też i gościom, którzy odwiedzą Wschowę w ten świąteczny czas, złożyć świąteczne życzenia. Powiem tak, niech to będzie radosny, świąteczny czas, w którym rozstrzygną się rodzinne spory, w którym odejdą na bok troski dnia codziennego, w którym umocnią się takie więzy z najbliższymi, aby łatwiej było nam wszystkim wejść w ten nowy, jak powiedzieliśmy, trudny 2013 rok.
Dziękuję. To było świąteczne, specjalne zarazem wydanie rozmowy przy szklance wody. Moim i Państwa gościem był burmistrz miasta i gminy Wschowa, pan Krzysztof Grabka.
Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję.